Witajcie kochani. Dzisiaj taka niespodzianka. Moim gościem jest Kamila. Cześć Kamila.
Cześć, cześć, hej wszystkim.
Nasze drogi skrzyżowały się dzięki...
iteracare.
Tak jest. <laughs> Ta czarodziejska różdżka połączyła nas i od razu gdzieś poczułyśmy, że chcemy czegoś więcej, żeby te wszystkie zabiegi zewnętrzne, my kobiety, które robimy dla siebie, to żeby to, co zrobimy dla naszego wnętrza, po prostu wspomagało, emanowało też od tego wnętrza to nasze wewnętrzne piękno, którego nie można uzyskać w gabinecie, choćby nie wiadomo, jakie złote ręce miała ta kosmetyczka, to kiedy stymulujemy się od wnętrza i dotykamy tego najcenniejszego piękna w nas, takie jest oczywiście moje odczucie, to wtedy oczywiście wszystkie panie, które podjęły się tego, żeby dbać o inne panie w gabinetach, ale dzisiaj to nawet nie tylko o panie, bo i panowie korzystają z takich zabiegów. Myślę, że bardzo dużo kobiet właśnie jest otwartych na te bardziej alternatywne też rozwiązania i Kamila właśnie jest jedną z nich. Kamilka, ty masz gabinet w Łodzi, prawda?
Tak, prawda.
Opowiedz nam trochę o sobie. Kiedy to powstało, jaka była intencja, wiesz, jaka była pierwsza myśl, jaka jest nazwa, skąd pomysł?
To znaczy gabinet jakby się reaktywował po pandemii ponownie, z nową misją, z nową wizją i z nową motywacją.
Mhm.
Nazywa się Beauty Concept Kamila. I mam misję, żeby uzdrawiać kobiety, upiększać kobiety od wewnątrz, od zewnątrz, powiedzieć im dobre słowo podczas wizyty, zmotywować je.
Pięknie.
Tak naprawdę każde to, czego potrzebuje. Jedna potrzebuje się wygadać, druga potrzebuje wyciszenia, więc jakby jestem bardziej elastyczna pod tym kątem, ale uwielbiam rozmawiać, uwielbiam przekazywać jakieś innowacyjne rzeczy z technologiami.
Mhm. Mhm.
Jestem w ogóle taka, pochłania mnie nowa wiedza, nowa energia i w ogóle żyję w częstotliwościach i w takim jakby w innej energetyce i właśnie ten salon to jest spełnieniem moich marzeń, ponieważ miejsce, w którym się znajduję, jest totalnie strefa ciszy, relaksu, więc o której porze byś do mnie nie przyszła, to tam poczujesz ukojenie, wyciszenie i no po prostu jest genialnie, więc nie trzeba czekać do wieczora, żeby <laughs> było cicho i spokojnie.
Mhm. Mhm. Cudownie, to bardzo ważne. Wiesz, ja od razu sięgam pamięcią, jak to też i mnie skapnęło się za dawnych lat, kiedy akurat miałam być w takich przestrzeniach, gdzie zrodził się w Indiach pomysł, że otworzę Centrum Szczęśliwego Człowieka. Oczywiście nazwa przyszła w medytacji, ta końcówka Szczęśliwego Człowieka. Później tylko szukałam w intelekcie, co ja bym chciała zrobić, czy to ma być akademia, czy ja chcę edukować, ale przyszło, że ja chcę jednak zrzeszać, jednoczyć, więc powstało centrum.
I też właśnie w takim miejscu niesamowitym, gdzie w samym centrum miasta, gdzie płaciło się mandaty, ten budynek był połączony z taką firmą, która robiła korki i miałam tak przepiękną przestrzeń, bo po takiej firmie miałam i podłogę z korka, i ściany, i wiesz, do jogi ten klimat, do masaży, to było coś pięknego, naprawdę cudowne miejsce. Do dziś są ludzie, którzy chodzili do mnie na jogę i powiedzieli, że takiego drugiego miejsca nigdzie nie znaleźli. Także nie wątpię, że Ty też stworzyłaś taką cudowną atmosferę i dziś właśnie też mamy cudowną dla Was nowinę, dlatego że no, czujemy siebie bardzo, usłyszeliście właśnie, jaką cudowną świadomość ma Kamila, aż mam uśmiech od ucha do ucha. Chcemy stworzyć takie dwa spotkania dla kobiet, które mają więcej czasu do południa i te, które mogą spotkać się z nami po południu. Przypominam, Kamilka, kiedy to jest i powiedz od razu, w jakim miejscu.
Więc zapraszamy wszystkie cudowne kobiety, które chcą poczuć się wyjątkowo, poznać nowych, ciekawych ludzi, a także urządzenia, które mamy w kieszeni, można powiedzieć.
Tak jest. Przyjedziemy z czarodziejskimi różdżkami.
Magiczne różdżki. <laughs> Tak. Więc gabinet mieści się Łódź, ulica Armii Krajowej 44, to jest blok 396.
Mhm.
Bardzo łatwo trafić, ponieważ są dookoła logo Beauty Concept Kamila. I pierwsze spotkanie będzie o godzinie 11, drugie o 16, 18 listopada, więc
Tak jest, czyli już wkrótce, już wkrótce, a to też taki blisko urodzeniowo-imieninowy mój dzień, a ja bardzo lubię właśnie w tych okolicach zrobić coś dobrego dla kobiet. Oczywiście na tym spotkaniu podzielę się też moją drugą domeną, którą się zajmuję już od 2 lat, a mianowicie tym inteligentnym dożywianiem. Każda z pań będzie mogła, jeśli tylko zechce, wziąć sobie relaks pod język i odpłynąć wraz z moją medytacją, którą bym chciała to spotkanie prozdrowotne, świadomościowe, otwarte na te nowości, na te cudowne rozwiązania, które teraz do nas przychodzą. Jeśli ktoś z Was chciałby, to zapraszamy serdecznie 18 listopada o 11 i
16.
o 16. Takie spotkanko myślę, że maksymalnie potrwa półtorej godzinki. Później będziecie mogli korzystać, mogły korzystać z zabiegów, na przykład, które robi Kamila Głasza twarzy, a dodatkowo będzie ta czarodziejska różdżka działać od waszego wnętrza, wnikając na 30 centymetrów do waszego ciała, stymulując w szpiku kostnym komórki macierzyste. To czuć. Wczoraj właśnie nagrywałam cudowny wywiad z Ewką, która ma już ponad 70 lat. Przepięknie opowiadała o czarodziejskiej różdżce, także mamy podcast, gdzie są już działania i wyniki. Serdecznie zapraszamy. Gdyby ktoś chciał tego doświadczyć, to właśnie tego 18 Zapraszamy do Kamili. Dziękuję Ci, kochana, bardzo za to krótkie spotkanie zapowiadające nasze cudowne, praktycznie niemalże warsztaty, bo wiedza na pewno popłynie. A tymczasem życzę Ci cudownych doświadczeń, bo Ty też tą czarodziejską różdżkę masz.
Dziękuję.
Będziemy czekać na wyniki, jeżeli chodzi o tam te rzeczy, które Ty chcesz zrobić, będziemy się chwalić później. A tymczasem życzymy Państwu przepięknego dnia w ten pochmurny dzień, światełka w sercach, śmiechu na twarzy i żeby płynęło z tych naszych ust tylko to, co drugiego człowieka podnosi i wznosi. Wszystkiego dobrego.
I samych cudowności i wspaniałości życzymy. <laughs>
No, trzymaj się, kochana. Buziaki, pa.
No hej, buziaczki, pa, pa.